No, aktualnie, no co, jakaś tam dorywcza praca, jakieś tam, jakieś tam wyjazdy za granicę, coś tam, coś tam, coś tam.
Opowiedz coś więcej, jaka praca, jakie wyjazdy.
E, No praca w Holandii, byłem tam trzy miesiące, teraz musiałem zjechać, gdyż odróbki mam, no i po prostu, e, no mus zjechać było, no bo jeżeli bym tego nie odrabiał, to, to, to by mnie zamknęli, tak?
A powiedz, bo w internecie dużo się mówi, że jesteś osobą e, bezdomną. Czy to prawda? Jak...
Tak, na obecną chwilę przebywam w ośrodku dla osób bezdomnych, e, płacę tam za pokój, z Asią mieszkam.
Aha, czyli tak sobie radzisz po prostu.
No jakoś sobie radzę, nagrywam jakieś tam filmiki ludziom, coś. Jakoś sobie radzę, no jakoś sobie trzeba poradzić, tak? E, czwartego mam sprawę o, o synka, teraz dostałem możliwość widzeń z nim.
Dokładnie.
Myślę, że będzie wszystko dobrze poukładać.
A powiedz, e, co się e, jakby s- e, stało, co spowodowało to, że jesteś w tym miejscu, w którym jesteś teraz? Czy to kwestia, czy co się stało po prostu?
E, gmina mi domek zburzyła i gdy siedziałem w zakładzie karnym, e, wyszedłem, okazało się, że po domu tylko działka została, mama jest w ośrodku, Aśka wylądowała e, właśnie w tym domu takim opieki jakby.
A co z dzieckiem?
No Marcelek jest w rodzinie zastępczej, teraz właśnie, no mówiłem, czwartego marca będę miał sprawę. No i zobaczymy. Czekamy na mieszkanie ogólnie socjalne. Mam nadzieję,